Witajcie kochani. Dzisiaj w piątkowy wieczór. Oczywiście łowię sobie z brzegu w Newquay, ale umówiłem się z Piotrem jutro w Fowey. Także wypłyniemy sobie pontonem, będziemy starali się coś złapać. Mam nadzieję, że będą jakieś emocje. Woda z rana ma być spokojna. Fakt, że mam być u niego czwarta trzydzieści rano. O kurde. No ale co? Człowiek chce coś połapać, to musi się i poświęcić. Do pracy się wstaje rano, to na ryby też. Że do pracy niechętnie. A na ryby? Łup. Człowiek obudzony, nie? Także jak coś, następne ujęcia, mam nadzieję, będą piękne z pontonu na morzu. Fakt, że z drugiej strony nie będzie to morze celtyckie, tak jak tutaj jestem teraz. No ale zobaczymy, co będzie jutro. Także trzymajcie się, stay tuned. Widzimy się już jutro na pontonie. Ale zobaczymy, pierwsza rybka siadła na federsy. Kiepsko to nagrywam. Ale zobaczymy, co, co to się wynurzy z tego. Co za maleństwo? Ej, patrz, wraz chyba, co?
Tak. Kuchnę tu raz.
Kurde.
Dobra, też coś mam. Jak się winie.
Ale zęby ma dziad. Zobaczcie na te zęby. <laughs> Ej, do wody. Piękne kolorki ma. A ty masz tablet. I do wody. Piotr, co tu złapał?
Polok.
A proszę, no. Polok ładny.
Ale mały.
Drugi?
I druga rybka. Horse mackerel albo scat. Coś zaczyna się dziać.
Ładny. Sorry, że tak nagrywam dziwnie, z boku, ale akurat tyle mam miejsca to... Ale coś większego tutaj siedzi, bo ciężej, ciężej się to wyciąga.
Na taką węteczkę to na pewno ciężej.
I kurde, wędka ładnie się wygina. Plus jeszcze ciężarek. Ładnie uderzyło. Ładnie uderzyło. Kurde, ile to jest metrów? Ale co mamy? Koda?
trzydzieści osiem metrów.
Czy to jest dorsz, proszę pana, czy nie?
Pouting. To jest z rodziny dorszowatych.
Aha. Czyli to jest to, co ty miałeś. Ale spuchnięta taka.
Te ryby są dobre do jedzenia w smaku, bo już jadłem, ale trzeba uważać, bo w brzusznej części mają robale. No i to są te robale takie chyba niebezpieczne z tego co wiem.
Śliska. Proszę bardzo. I rybka do wody. Kolejna rybka. Długo nie trzeba było czekać. Ej, co tu się dzieje, kurde? Czemu to tak ciężko? A znowu teraz nie czuję, żeby szło. Bije. O kurde, ale jak biją na dół, to aż ciężko, kurde. No nawet ci powiem, kurde. A zwłaszcza na tym kiju.
O, ładnie czuć. Ale słoneczko fajnie grzeje teraz. Człowiek się trochę wysuszy przy okazji. Gdzie one odpłynęły? A, za ogon podczepiona. Czyli dwie makrelki siadły. Trzy. Dlatego tak ciężko mi to szło. Także makrelki zachowamy.
Dobra, później pokażemy.
Ale poplątała. Się chyba podczepiła w ogóle tak. No ale trzy makrele zarazem. Dlatego to tak ciężko szło na kiju.
Takim kiju.
I na takim kiju dokładnie, no. Proszę bardzo, jaka makrelka ładna. I smaczna.
Czemu ja tak zrobiłem?
<laughs> Nie wiem. No nic. Kolejne rybki usiadły na kij. A tak dziwnie było, że myślałem, że zerwałem zestaw, czy odpłynął, czy coś.
Wędkarz, wędkarz z Kornwalii robi za statyw.
Patrz, co tu skacze, kurde. Kolejna makrela. Taka makrelka ładna, śliczna, smaczna. A proszę, a teraz Piotrek, kurde, ciągnie coś fajnego.
No coś, coś siedzi.
Czy?
Ła, puściło.
Puściło? No zobaczcie, kurde, ledwie odczepiłem jedną makrelę, zrzuciłem do dna i buch, coś siedzi. No pewnie makrela, ale kij jak się ładnie wygina. To jest poezja. To jest coś, co wędkarze lubią najbardziej chyba. Jak im się kij wygina. <laughs> Ale nie ma takiego bicia jak makrela.
Więc być może to nie makrela, bo makrele szarpią, nie?
No, fajnie, bo one pływają, kurde, w każdym kierunku chcą płynąć nagle, nie? Ale jestem zadowolony. Nie dość, że fajna wyprawa. Dzień też jest bardzo piękny, słoneczny. Co tu się podczepiło?
Waiting.
Whiting. I do wody. Co tu się dzieje? No praktycznie rzut za rzutem. Jak nie ja coś wyciągam, to Piotr z drugiej strony i różne gatunki. Także naprawdę jest bardzo zarąbiście.
Kij wygina się jak banan.
I o to chodzi. <laughs> A co tym razem jest na kiju? Zaraz się dowiemy. No jednak te pięćdziesiąt metrów, kurde, żeby ciągnąć do góry. Whiting. Tak? Mały.
pięćdziesiąt metrów głębokości.
No prawie trafił. Haczyk, prawie trafił. Też ma malutkie ząbki. Dobrze, nie będziemy męczyć dalej rybki. Malutki. Musi wrócić do wody, żeby przyprowadził starsze rodzeństwo.
Także zobaczcie. Nie wiem, ile jesteśmy nad, nad wodą. Około dwóch godzin może? I zaczęło się naprawdę ładnie dziać. Co rzut, to coś tam się udaje wyciągnąć na kiju. Także zachęcam do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania. I na pewno zajrzyjcie na kanał Wędkarz z Kornwalii, tak samo. Polecam serdecznie. Teraz ujęcie będzie z takiego kąta, bo akurat ja coś ciągnę i Piotrek coś ciągnie. Także nie mam operatora kamery, no ale jakoś trzeba sobie radzić. A my sobie ładnie dryfujemy, gadamy. Zobaczcie, jak kij się wygina ładnie. Znowu makrelka.
I Krzychu też wyciągnął makrelę.
<laughs> I też w tym samym czasie mamy, kurde, po makreli. Także fajnie. Co za emocje, kurde. Rzut za rzutem i coś zawsze siedzi.
No, teraz się kij wygina konkretnie.
Ładnie pracuje. Także ci powiem, no nawet kij spinningowy, bo tak wyszło, że moja, moje wędki są przystosowane bardziej do łowienia z brzegu niż z pontonu.
I to taki dosyć delikatny.
Są za długie, ale miałem ze sobą kij spinningowy, także też się spisuje na morzu. Można, tylko trzeba będzie porządnie go wypłukać po tej wodzie, jak wrócę do domu. Ale daję radę. Puściło. Spadło tutaj, dosłownie przy tym. <laughs> Przy pontonie się odpięło. No ale co zrobimy? Znowu coś, coś na kiju siedzi. Długo nie trzeba było czekać, oczywiście. Dla was to, to było dosłownie parę sekund. Dla nas może no pięć minut od ostatniego. Sobie dryfujemy. Ale coś, coś będzie małe. Coś małego albo się dohacza, ja już sobie mała, mała makrela.
Teraz, teraz w ogóle będą mniejsze, w sensie makrele, dlatego że spłynęliśmy z rafy, łowiliśmy na rafie. Teraz spłynęliśmy na y, piaszczyste dno. To będą mniejsze rybki jakieś przydenne, które y, mieszkają sobie powiedzmy na piaszczystym dnie, a na takim skalnym, na skalnym dnie są jednak większe. Chociaż nie ma reguły.
Tak czy siak, jest fan, dzieje się coś. A mnie, kurde, ogonem schlapała. Także dzieje się nawet dużo, bardzo dużo bym powiedział. Piękne makrelki, a będą jeszcze smaczniejsze. Proszę bardzo. Kolejne rybki na, na haczykach. Ale nie wiem, czy to jest makrela. Do tej pory co? Trzy gatunki ryb złowiłem. Wraz, whitey i makrele. Także jest słabie.
Pora na poloka.
Pora na poloka. No właśnie, kurde, poloka mi się nie uda złapać.
Ale pouting jeszcze.
To jest whiting, tak? Takie takie zębiska mają.
Maluszek, który wraca do wody. <laughs> Ekspresowo. Super. Co będzie tym razem? Chwilę się przekonamy. Coś małego. Nawet nie czułem, że to kurde usiadło, bo nie było żadnego szarpnięcia, nic. Puściłem z powrotem do dna, chcę podbijać, a tu nagle ciężej jest. Ja mówię, to, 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 to tak nie działa, nie? Coś jest. Teraz wychodzi na to, że jak spłynęliśmy, coraz mniejsze łowimy, które się jeszcze podczepiają bardzo brzydko, co mi się nie podoba. <laughs> Ale zobaczcie, wielkość praktycznie dłoni. Znowu kij pracuje. Także ładny dzień, kurczę, bardzo obfity w ryby. No na pewno dużo więcej niż ja z brzegu wczoraj. <laughs> Na pewno dużo więcej, bo miałem tylko jedną makrelę. Wędkarzy było masa, ale też kiepsko mieli. Spadło. Spadła. <laughs> Dosłownie przy powierzchni, nie? Co tu więcej powiedzieć? Człowiekowi banan się na twarzy robi, czuje branie. Także kilka makreli sobie wezmę na przynęty, żeby po południu z brzegu łowić wnuki. Mam nadzieję, że Piotrek przyjedzie i może mintaja zrobimy na kolację. Czyli co my tu mamy? Aha, bo teraz to jest whiting, a, a tamten drugi, co mówiłeś?
Polok czy pouting?
Nie, pał, pał. Tamten ma ten...
Tak.
Ale jest maluszek.
Ryba jest ryba.
Dokładnie. <laughs> Wijamy zestawy, będziemy zmieniali miejsce. Połowiliśmy bardzo fajnie makreli i innych gatunków. Teraz e, zmieniamy miejsce na rzekę Fowey, tak? Dobrze mówię? Tam może uda nam się coś pospinningować za seabassem. Także za, za chwilę zobaczymy, co tam będzie się działo. Spędziliśmy na wodzie około trzech godzin.
Haha.
Także o. I proszę, i, i jeszcze przy okazji, jak Piotrek wyciągał wędkę, dogfish siadł e, na ile to makreli, proszę, zobaczcie. Dogfish. Mały, ale jest bardzo szorstki i bardzo się wije, nie?
Papier ścierny.
Proszę, jesteśmy na rzece Fowey i coś już na woblera usiadło. Bije ładnie, nie wiem co to, ale nie chce przyjść, nie chce przyjść i płynie za łódką jest. Och, ale kurde, silny.
Ci go?
Tak. On ma te kolce, nie?
No ma.
A masz podbierak przecież. <laughs> No, piękny basik. Miały być basy i są basy.
Wędkarz z Kornwalii wie co robi.
Sam się teraz boję, kurde.
Pokaż też do mojej kamery.
<laughs> One tam za bardzo obrócone.
Nie, dobrze, dobrze, złapię.
Tak? Ładny basik. Proszę zobaczyć.
Zobacz.
Śliczny, kurde.
Rzeka Fowey, spinningujemy w poszukiwaniu basa. Już jeden ładny wpadł, jak widzieliście. Także my też będziemy już kończyć powoli. Jednak trochę... O, siedzi! Ja mówię kończyć powoli, a tu proszę bardzo. Na żywo basik uderzył. Ładnie woblera znowu. <laughs>
Jednak dzisiaj chyba te białe im e, sprzyjają, nie?
Zobaczcie, no. Na samą końcówkę, kurde. Proszę, jaki ładny basik. Skoczny, zadziorny.
Sam się uwolni.
Sam się uwolni, tak jest. I o to chodziło. Także jak widzieliście, my już kończymy powoli. Ostatni rzut robiłem i praktycznie przy końcu na, nagrał się ładny basik mały, ale każda rybka cieszy. Także piękny wypad na morze. A teraz e, po prostu sobie dryfujemy po rzece. Dziękuję bardzo Piotrkowi za świetną wycieczkę morską, pontonem po falach. Było przepięknie. Także Piotrze, dziękuję. Także jak Wam się podobał filmik, rybki, zapraszam do subskrypcji, polubienia, lajkowania, polubienia, no to jest to samo. <laughs> Komentujcie, jak macie jakieś pytania, walcie śmiało. Także przy okazji odwiedźcie kanał Piotra, Wędkarz z Kornwalii, a także stronę na Facebooku Wędkowanie w Kornwalii. Także do, do zobaczenia, do następnego. Hej!